Zebranie zarządu w firmie. Panowie, proponuję, aby już nie robić testu na zwierzętach, bo to nieetyczne. Musimy zmienić taktykę, dać ogłoszenie i na pewno pojawią się chętni. Ale dlaczego niby mamy zaprzestać testów na zwierzętach? Przecież wszyscy tak robią, nawet firmy farmaceutyczne. Szefie, ale jest drobna różnica między nimi a nami. Oni produkują leki, a my wibratory. Policja wezwana do biurowca. Przyjeżdżają na miejsce zdarzenia, na schodach siedzi roztrzęsiona sprzątaczka, pani w starszym wieku. Co się stało, proszę pani?
Zostałam zgwałcona, zaszedł mi od tyłu, słyszałam kroki, widziałam go kątem oka, jak mnie zachodził.
To dlaczego pani nie uciekła?
Gdzie? Na umyte?
Spotkały się dwie koleżanki, jedna mówi do drugiej.
Mój syn powiedział dziś do mnie pierwsze słowa. Jakie? Gdzie ty do cholery byłaś 15 lat?
Przychodzi 90-letni facet do lekarza. Gdzie pan był przez rok czasu? Siedziałem w więzieniu. Pan w więzieniu za co? Za gwałt, gosposia mnie oskarżyła. Naprawdę pan ją wykorzystał? No nie, ale tak mi to pochlebiło, że się przyznałem. I tylko rok za gwałt pan dostał? Nie, za fałszywe zeznania. Facet poszedł do galerii handlowej. Idąc po korytarzu, widzi, jak przygląda mu się śliczna kobieta. Podchodzi do niej i zagaduje. Witam. Czy skądś się znamy?
Myślę, że jest pan ojcem jednego z moich dzieci.
Facet myśli i po chwili mówi. Czy ty jesteś tą striptizerką, z którą kochałem się na barze podczas mojego wieczoru kawalerskiego?
Nie, ja jestem nauczycielką pana syna.
Dziennikarz pyta się kury, czy to prawda, że zniosła kilogramowe jajko? Tak, to prawda. A jakie ma pani plany na przyszłość? Kura odpowiada, że chce znieść dwukilogramowe jajko. Dziennikarz zadowolony poszedł szukać koguta. Znalazł go po chwili i pyta go o to jajko. Kogut odpowiada, że faktycznie jedna z kur zniosła kilogramowe jajko. A jakie są pana plany na przyszłość? Muszę obić strusiowi ryj. Pani na lekcji pyta dzieci.
Jak sobie wyobrażacie świętego Mikołaja?
Dzieci odpowiadają, że jako starszego, grubszego pana. Pani pyta o to samo Jasia.
Ja wyobrażam sobie Mikołaja jako starszego, grubszego pana z dużą dupą.
A dlaczego?
Bo mój tata powiedział, że gówno pod choinkę dostanę.
Wpada mąż do domu i włącza telewizor. Zaraz się zaczyna mecz.
Ale wynik podawali w radiu.
To nic mi nie mów, transmisja jest z poślizgiem.
Ale ja znam wynik.
Proszę cię, nie mów mi.
No dobrze, jak ci tak zależy, to nie powiem, ale i tak nie zobaczysz ani jednej bramki.
Zagadka. Co to jest? Jest rozbity, ale jest cały. Namiot. Siedzą na drzewie dwie małpy. Jedna pyta drugiej. Co robisz? Jem banana. Czemu ten banan taki brązowy? Bo jem go drugi raz. Synku, chciałbyś mieć braciszka?
Tak, tato.
To śpij już.